Generalnie, jeżeli mamy kogoś w swoim otoczeniu, który ma jakieś problemy, chociażby zdrowotne, to najpierw wzmocnijmy siebie, bo wzmacniając siebie, już każdą myślą będziemy wzmacniali też jego. To tak to działa, to tak trudno to zrozumieć, ale właśnie takie zadzwonienie do kogoś i ach, jak smutno, wspieramy ciebie wszyscy w tej chorobie. To jest złe myślenie. Sorry. Trzeba powiedzieć, słuchaj, jedziemy teraz, nie wiem, za miasto, zabieramy cię. To musi być zawsze z optymizmem, zawsze z radością, a nie o ja Boga, jak nam smutno, że ty jesteś chory. Tak to działa.
Ale wiesz, że to jest, no, że tak jest po prostu.
To tak jest, bo te lęki, mówię, ten świat zarządzany jest lękiem, strachem. No, który z polityków nas nie straszył? No ja mogę wszystkim powiedzieć i każdego polityka zacytować, gdzie nas czymś straszą. Wszyscy nas tylko straszą. Jak otwiera się telewizor, to są same strachy. No. Zamiast powiedzieć, że gdzieś tam w jakimś szpitalu ratowano 5 dzieci, bo jakieś nowe wynalazek, jakąś nową szczepionkę, czy coś innego nowego wymyślili i te dzieci wyleczono, to nam opowiadają, że w Utah się rozbił samolot, awionetka i 2 osoby zginęły. Kogo to nas tu obchodzi tak naprawdę? No, w Polsce w wypadkach dziennie ginie kilkadziesiąt osób i jakbyśmy o każdym informowali, to byśmy zwariowali. Dobre informacje powinny przekazywane, a nie złe.